Rozwój osobisty, a nasza religia. Czy to się w ogóle w jakikolwiek sposób ze sobą kłóci? Otóż nie, wprost przeciwnie. Wiara i nasze podejście do istoty większej od nas, do Boga, w to, że my wierzymy w Boga, może nam jedynie pomóc, bo w przypadku, kiedy mamy coś większego tak naprawdę od nas do przerobienia, do nauczenia się, do poradzenia sobie z jakimś wyzwaniem, to takie poczucie, że mamy kogoś, w kogo wierzymy, kto jest o wiele potężniejszy od nas, gdzie możemy prosić, dziękować i powierzać nasze życie, tak naprawdę jest wielką wartością, na którą bardzo dobrze zwracać i uwagę i pamiętać o niej. Dobrze też sobie uświadomić, że rozwój osobisty u każdego człowieka jest sprawą indywidualną i tutaj na pewno nie można brać pod uwagę jakichkolwiek nacisków z zewnątrz, z otoczenia, że ty jeszcze czegoś tam nie masz, że ty jeszcze czegoś nie robisz. Każdy ma swój moment na robienie swoich rzeczy, na radzenie sobie ze swoimi wyzwaniami. Tak naprawdę każda osoba ze szkolenia, nawet z takiego filmu, który w tej chwili nagrywam, każda osoba usłyszy zupełnie coś innego dla siebie, bo akurat to coś w tym momencie w życiu danej osoby jest właśnie najważniejsze i to jest najważniejsze coś, z czym ona sobie w tej chwili musi albo chce poradzić. Tak więc osoby, które są głęboko wierzące, które wierzą w Boga, już pomijając kwestię, jaka to jest religia, bo tutaj to też jest sprawa zupełnie indywidualna, nie powinny się obawiać tego, że zaczynają pracować ze sobą, nad sobą, że się rozwijają, że to absolutnie nie kłóci się jedno z drugim, a wprost przeciwnie, wiara w Boga potrafi pomóc w rozwoju. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.